Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Pytań i Odpowiedzi. Dzisiaj odpowiemy sobie na kolejne pytanie. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim, którzy zadają pytania i są ciekawi odpowiedzi. Dzisiaj poruszymy temat sobót i niedziel i pracy w te dni. Czy praca w sobotę i w niedzielę jest dla wszystkich kierowców, czy jest dla wybranych, bo e, widzu, który zadałeś to pytanie, mówiłeś, że słyszałeś, że niektórzy się zgłaszają, żeby mieć weekendy. No i jak to właśnie wygląda. I druga część pytania, czy w weekendy jeździ mniej autobusów? Może odpowiem na to, dru- na to drugie pytanie. Oczywiście, że w weekendy jeździ mniej autobusów, bo rozkład jazdy jest bardziej okrojony, a to z powodu tego, że po prostu ruch jest mniejszy. Ludzie mają wolne w sobotę i w niedzielę, statystycznie tak jest, i wtedy popyt na komunikację miejską jest mniejszy, bo mniej się jeździ do pracy, tylko po prostu jeździ się, żeby tam coś pozwiedzać, po zakupy, po to, po tamto, a wiadomo, że większość ludzi pracujących dojeżdża do pracy komunikacją miejską w poniedziałki, wtorki, środy, czwartki i piątki. No, a w soboty jest ten ruch mniejszy, a w niedzielę jeszcze mniejszy, więc ten rozkład jest jeszcze bardziej okrojony, więc autobusów jest jeszcze mniej. Dla przykładu podam przykład. Od poniedziałku do piątku na linii sto czterdzieści pięć jeżdżą chyba siedem brygad, <clears throat> z tego co kojarzę. <clears throat> Ale takie długie brygady to są dwie. W soboty jeździ jedna brygada na sto czterdzieści pięć kursy zaczynają się od piątej szesnaście, a kończą się dwudziesta trzecia, dwudziesta druga pięćdziesiąt jeden, a w soboty jest to skrócone, czyli w sobotę rozpoczyna o ósmej, a kończy o dwudziestej, a w niedzielę jest jeszcze bardziej skrócone. Też jeździ jeden autobus, tylko ten jeden autobus jeździ już od dziesiątej do godziny osiemnastej, czyli widzicie, jaki zakres jest skrócony i na większości liniach taki zakres jest skrócony. Na niektórych godziny są i tak bardzo długie, bo linia ma większy popyt, mniejszy popyt i to zależy od tego.
I teraz jak wygląda praca w sobotę i w niedzielę? Czy ludzie się zgłaszają, kierowcy na te, te dni, czy też nie? Ja powiem, jak jest u mnie w firmie, bo nie będę mówił, jak jest ogólnie, bo to może być różnie, każda firma ma swoje zasady. U mnie jest tak, że kierowca pracujący na pełen etat, na jedną drugą etatu, na jedną czwartą, jedną ósmą, obligatoryjnie ma weekendy, czyli pracujemy i w tygodniu, i w soboty, i w niedzielę. Czasami zdarza się tak, że pracujemy piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Czasami zdarza się tak, że pracujemy piątek, sobota, niedzielę mamy wolną. Czasami zdarza się tak, że mamy sobotę, niedzielę wolną, czyli w ogóle nie mamy weekendu. W całym okresie miesięcznym może to tak wyglądać, że mamy weekend pracujący, sobotę pracującą, sobotę, niedzielę wolną, niedzielę pracującą i tyle. I to tak to się wymienia. Możemy mieć taki miesiąc, że mamy trzy tygodnie, trzy weekendy wolne, jeden weekend pracujący. To zależy od ułożenia grafiku, ale generalnie u nas pracują wszyscy. Jedynie ci, co mają na zlecenie lub sobie dorabiają, to mogą pracować w weekendy i pracują tylko w weekendy i wtedy nas jako pełnoetatowców odciążają od pracy. Czyli u nas nie ma czegoś takiego, że się zgłaszamy, że chcemy pracować w sobotę albo że nie chcemy pracować w sobotę. To tak nie wygląda. Może to wyglądać tak, że mamy wszystkie weekendy wolne, jeśli pracujemy, akurat tak się ułoży w grafiku, że mamy tylko zadania całodzienne i wtedy naturalnie mamy wolne w weekend. Załóżmy, że mamy poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek zadanie całodzienne, no to wtedy mamy sobotę, niedzielę wolną. No ale wtedy tak nie jest przez cały miesiąc. Mamy te grafiki bardzo mieszane, więc raz mamy zadania całodzienne, raz mamy na rano, raz mamy na popołudnie i to się wymienia. Także bardzo różnie to wygląda w różnych firmach. W niektórych są inne zwyczaje. To byś musiał się zapytać w danej firmie, w konkretnej firmie, jak to wygląda i czy, czy w ogóle ci to odpowiada. Bo niedziele i soboty są dodatkowo płatne, więc w niektórych firmach może to inaczej wyglądać. I to by było na tyle. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, zadaj je w komentarzu. Wejdź na Facebooka, bo tam też dodaję posty i do zobaczenia później.